Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy dzisiaj w Simscrafcie i jak widzicie nadal jestem zombiakiem, więc nie udało nam się jeszcze tutaj znaleźć potki, żebym wrócił do normalnej formy. Słuchajcie, e, dzisiaj będziemy próbowali to zrobić. Mamy nadzieję, że Wicia, słuchajcie, pomoże i da e, tą odtrutkę, żebym już został normalnym Witem. E, także zobaczymy, słuchajcie, a jeżeli filmik wam się spodoba i chcielibyście kolejny filmik z Simscrafta, na przykład jutro, zostawcie tutaj łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicki niezbędnik gamera e, dla fanów Vito. E, bardzo fajne, słuchajcie. Także idziemy, słuchajcie, tutaj do policji, bo Wicia jest zamknięta tutaj w więzieniu i zobaczcie, gdzie, jak to wygląda. O, jest tutaj, zobaczcie, ale nawet się nie obraca do nas, się nie odzywa do nas, słuchajcie.
Co, cwaniaro?
Ale już słyszeliśmy, jak ona właśnie tutaj do nas e, mówiła ogólnie. Udało nam się ją tutaj zamknąć. No i słuchajcie, będziemy próbowali ją namówić na to, żeby dała nam e, miksturkę, e, żebym ja wrócił do normalnej formy. Więc Wicia, e, dawaj miksturkę, bo jak nie, to inaczej stąd nigdy, nigdy stąd nie wyjdziesz już.
Mogę wam dać, ale nie za darmo.
Dobra, ej, a co ona, co ona chce za to? Nie wiem, co jej możemy dać, Bella? Jak myślisz?
Mm, chleb!
<laughs> Nie, słuchaj, jeżeli dasz tą miksturkę, no to wypuścimy ciebie. Eee, no i będziesz mogła pójść do domu po prostu, gdzie tam mieszkasz. Nie wiem, gdzie ty mieszkasz, ale no ja muszę, ja muszę zostać wit witem, więc y, musisz dać nam tą potkę.
Daleko.
Mm, no, no dobra, dobra, ale wypuśćcie mnie najpierw, a potem dam wam tą potkę.
Dobra, co Bella, ryzykujemy? Jak myślisz?
Hmm? Ryzykujemy. W sumie jesteśmy na policji, to możemy ryzykować.
Dobra. Dobra, dobra, jak, co, jak coś, to będziemy ciebie atakować, więc tutaj uważaj sobie. Dobra, wypuszczamy ją, okej.
Mhm.
Okay. Dobra, je, dobra, jesteś wolna, ale teraz daj nam potkę.
Ja mam miecz, więc uważaj sobie.
Dobra, to teraz łapcie potkę.
Okej, słuchajcie, patrzcie, mamy tu potkę, dobra, ja ją zabieram, okej, a ty, Bella, pilnuj e, tutaj Wici, a ja idę wypić tą potkę i zobaczę, czy to ona zadziała, dobra?
Mhm. No dobra.
A ty jej tutaj pilnuj, dobra, okej, słuchajcie, ja muszę zobaczyć, czy zadziała ta potka, także uwaga, trzy, dwa, jeden, wow, okej, zadziałała chyba, zobaczcie, jestem Witem, jest w końcu, słuchajcie, udało się, okej, czyli wszystko się udało, no super, dobra, lecę tutaj do Belli powiedzieć, że się udało, dobra, Bella, udało się, możemy ją wypuścić już, może ona sobie stąd iść.
Dobra, dobra. Okej. O, no w końcu normalnie wyglądasz.
Dobra, dzięki za potkę, ale nie, nie zapomnę ci tego i, i nie lubię cię po prostu i, i nara. <laughs> Dobra, idziemy sobie stąd, okej, słuchajcie, idziemy stąd, udało się, zostałem Witem, także wszystko jest mega spoko, bardzo, bardzo się cieszymy, słuchajcie, że wszystko się udało.
Ale jej powiedziałeś.
No i co, teraz ona sobie, mam nadzieję, że pójdzie stąd, już do nas nie wróci do naszej wioski. Ja idę do domku, słuchajcie, odpocząć sobie, bo jestem mega zmęczony tym wszystkim, tym, że musiałem być zombiakiem i tak dalej, więc idę do domku, e, także Bella, ja nie wiem, co ty masz w planach do robienia, ale ja idę odpocząć.
Może wysadzę jej dom.
<laughs> Nie no, to jest, tamten domek jej to jest chyba taki, po prostu został tak tylko zbudowany. Nie wiem, słuchajcie, dobra.
Hm.
Ja idę sobie, słuchajcie, odpocząć, także lec, lecę tutaj do domku swojego.
To idź sobie.
Odpocznę sobie, e, no i później zobaczymy, co dalej, słuchajcie, także lecę do domku. Okej, słuchajcie, już sobie odpocząłem troszeczkę, więc naprawdę fajnie się czuję, ale mm, ogólnie jakieś takie dziwne motyle mam w brzuchu, nie wiem właśnie co to jest i, i coś mi dawało informację, że mam pójść w tamtą stronę i zobaczcie, tutaj jest coś zbudowane w ogóle, coś dziwnego, takie, okej, to jest serce jakieś w ogóle, tak jakby. Co to, ktoś dla mnie serduszko zbudował? Uuu. Ej, dobra, będę musiał tu wejść chyba i zobaczę. Ej, dobra, muszę tu wejść, słuchajcie, zobaczyć. Co to? O nie, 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 co się tu dzieje? Jejku! Co to? Dlaczego ja tutaj fruwam? Ej, nie mogę się stąd wydostać teraz. Czy kto? Wow! O, wow, jedno serduszko! Co to było? Jejku, to było coś innego, Hektorek, cześć! Siadł tutaj. Jejku, skąd ty, Hektor, się tu znalazłeś? Co to jest, słuchajcie? Coś mnie tu zaatakowało, jedno serduszko tylko mi zostało, masakra jakaś. Dobra, nie, idę, uciekam do domku z powrotem. Ja nie wiem, ktoś chyba znowu mnie tutaj prankuje, słuchajcie. Myślałem, że ktoś się we mnie zakochał i zostawił tutaj serduszko ładne, a tu, wiecie, znowu jakieś pranki. No nie, masakra, dobra, wracam do domku, słuchajcie. Lecę szybko do domku. Okej, dobra, idę, słuchajcie, do domku, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja już nie chcę, żeby w ogóle żadne dziewczyny tutaj do mnie pisała ani nic, bo to jest jakaś masakra. Dobra, idę do domku, słuchajcie, odpocząć. Co jest, nie mogę wejść tutaj do tego domku, o co chodzi? Idę do, do pokoju tu. Co ty tu robisz? Skąd ty się tu wzięłaś? Dlaczego przyszłaś znowu do mojego domu? Co ty chcesz ode mnie tutaj?
No Vito, ale ja cię kocham i ty też mnie kochasz, przecież wiesz, yy, przyniosłam dla ciebie tutaj kwiatuszki ładne i tak dalej. Yy, no przecież wiem, że też mnie bardzo lubisz, także chciałabym, żebyś ze mną był i, i żebyś ze mną zamieszkał i będziemy razem już do końca życia. Co ty na to?
E, nie wiem, nie wiem, co mam ci powiedzieć, no e, w sumie może to, to nie jest jakiś głupi pomysł, może faktycznie byśmy zostali parą, bo pasujemy w sumie do siebie, zobacz, o tak wyglądamy podobnie trochę, jesteś trochę podobna do Belli, w sumie nie, nie, nie jest najgorzej, co wy widzowie o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, słuchajcie, ale ja jakoś tak coraz bardziej się do tego przekonuję i, i ta Wicia mi się coraz bardziej zaczyna podobać w sumie. I nie wiem, czy to nie byłby głupi pomysł, ale w sumie najpierw to powinniśmy pójść na jakąś pierwszą randkę, co ty na to?
No jak najbardziej, a gdzie chcesz mnie zabrać?
Mm, wiesz co, to może pójdźmy na ten piknik, na który miałem tam wcześniej przygotowany dla ciebie e, i może tam sobie pójdziemy, co ty na to? Dobra, okej, to chodźmy, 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 dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dawaj, ja tutaj zamknę ładnie drzwi, dobra, tylko żeby Bella nas nie zobaczyła. Co ty tam ruszasz? Zostaw to. Tylko żeby Bella nas nie zobaczyła w sumie, bo ja nie wiem, ona będzie na pewno trochę zazdrosna, e, albo będzie krzyczała, nie wiem w sumie, dobra, ale chodźmy tutaj, dawaj na, na, na piknik. E, czekaj, o, to było tutaj, dobra, chodź, idziemy, idziemy, idziemy tutaj. E, spoczko, fajnie, dobra, ej, pierwsza randka z Wicią w ogóle, mega epicko, bardzo się cieszę. Uważaj do tego na ognisko, dobra, dawaj, siadamy.
Siadaj też tutaj, okej. I co, sobie coś zjemy, posiedzimy, porozmawiamy i będzie spoczko, super, bardzo się cieszę, słuchajcie. E, także, no nie wiem, chyba zostanę, e, będę parą tutaj z, razem z Wicią, no. O, kwiatek mi dała nawet, o, nawet dwa, nawet więcej, dziękuję. Słuchajcie, no mega fajnie w ogóle, fajnie, że ktoś się we mnie tutaj zakochał i chce ze mną zamieszkać, w ogóle mega spoko. Dobra, słuchajcie, także my tutaj jemy sobie e, w takim razie tą kolację i zobaczymy e, się później. Okej, słuchajcie, Wicia już sobie poszła, e, ogólnie e, powiedziała, żebym później e, do niej poszedł, e, do jej domku, ona gdzieś ma tam domek w ogóle schowany, ja nie wiem, słuchajcie, bo go nigdy nie widziałem. No i mówiła, żebym się spakował, żebym się przeprowadził, no i w sumie e, zaraz to zrobię, ale idę najpierw przekazać Belli tą informację, że ja się wyprowadzam w ogóle z tej wioski, e, no i będę przeprowadzał się do Wici ogólnie. Dobra, więc idę powiedzieć to Belli. O, mój samochód, będę musiał go zabrać. Bella, jesteś w domu. O, cześć! Cześć, Bella. E, słuchaj, e, bo mam dla ciebie e, taką e, ważną informację.
Cześć.
E, bo spotkałem się z Wicią, wiesz co, i ogólnie spoko nam się rozmawiało tak naprawdę i postanowiłem się przeprowadzić do niej.
Jaką? Chyba żartujesz.
No <laughs> nie, no poważnie mówię.
A ty nie pamiętasz, co ona ci zrobiła?
No pamiętam, ale ona w, w sumie mnie przeprosiła za wszystko, mówiła, że to tak robiła, no bo e, bardzo się we mnie zakochała i ogólnie bardzo jej się podobam.
Co? Nie.
No i chciała, żebym się do niej przeprowadził i żebyśmy spróbowali być razem w ogóle z Wicią.
Ale takim ludziom się nie ufa.
Dlaczego?
No, no jak? No jak ona cię uwięziła, otruła i co? A jakby mnie nie było, to byś sobie nie poradził, bo jej tam nie było.
No wiem, ale, wiem, ale ona za wszystko przeprosiła, no i w sumie y, dała tą odtrutkę, wszystko działa spoko. Y, ja ogólnie powiem ci szczerze, że coś tam zaczynam do niej czuć chyba, nie, nie wiem dlaczego, skąd się to wzięło w ogóle, ale po wzięciu jakby tej y, mikstury od niej, jakoś taki dziwny motyle w brzuchu miałem, w ogóle jakoś tak dziwnie się...
Ja ci zaraz poczuję, zobaczysz.
<laughs> Co?
Nie wolno tak.
Bella, ja się wyprowadzam, serio!
Ja będę zła.
No i?
Na ciebie.
Na mnie?
No i do mnie już więcej nie przychodź wtedy.
Za co na mnie? Co?
Nic nie będziesz ten ode mnie już dostawał i żadnej pomocy i ja o tobie zapomnę i tyle, więc się dobrze zastanów.
Co? Serio? No ale, ale ja nie mam wyjścia w sumie, no co ja mam zrobić?
E, nie będziesz już miał powrotu do tej wioski, pamiętaj.
<laughs> Dlaczego?
Bo ja tak powiem.
Ale raczej nie, raczej nie będę już tu wracał.
Wszystkim tu powiem. I w ogóle idę do moich koleżanek.
Ej.
Koleżanki, słyszałyście? Bo ja wam powiem, bo wy takie plotkary jesteście, to wy rozpowiecie zaraz, że on się wyprowadza z jakąś wicią, która mu najpierw krzywdę robiła. On jej ufa i ją kocha chyba.
Ale mnie nie interesuje zdanie tych twoich koleżanek. Na razie!
Ale ty mnie kochasz!
<laughs> Dobra, jadę, słuchaj. O, co są? Nie biegnij za mną!
Czemu tak robisz?
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Hmm.
Dobra, jadę, słuchajcie, się spakować. Ojejku, gdzie ja wjechałem tym samochodem? Dobra, jadę się spakować. Dobra, o, Bella mnie zostawiła, dobra. Lecę, słuchajcie, się spakować yy, i yy, no nie wiem, będę czekał tutaj na informację od Wici, kiedy mogę się przeprowadzić ogólnie tam do niej, ale chyba już będę mógł. Także lecę się pakować, słuchajcie, yy, no i widzimy się chwilę, jak, za chwilę, jak już się spakuję.
Coś tu jest nie tak. To jest chyba sprawka tej miksturki, bo on zaczął mówić, że jak ją wypił, to coś dziwnie się czuje i czuje coś do niej. On na pewno by tak nie postąpił, przecież ona mu krzywdę chciała zrobić.
Ja muszę to chyba rozwiązać, jakoś tą rozwikłać zagadkę. Może pójdę do Otiwa, może mi pomoże.
Słuchajcie, przespałem się chwilę w sumie, bo czekałem na informację od tej Wici i, i nie dostałem żadnego info i w ogóle zniknęły moje wszystkie rzeczy, nie wiem gdzie są, słuchajcie, ale no dobra, jestem spakowany w sumie gdzieś tutaj w tych skrzyneczkach, więc idę. Ej, co jest? Co tu się stało? Dlaczego, dlaczego moje drzwi są zamknięte tutaj?
Nigdzie nie idziesz!
No jak to nie? Ja się wyprowadzam do Wici, wypuść mnie stąd.
Nie. Nie, nigdzie się nie wyprowadzasz, ty zostajesz tu i jesteś jakiś dziwny w ogóle.
Co ty zrobiłaś? Ja jestem dziwny, no jestem normalny, po prostu chcę zamieszkać z Wicią, ona mnie o to prosiła i mnie przekonywała do tego.
Tak. Nie. Nie. Ty nie wiesz. Nie, ty nie chcesz tak naprawdę, bo to sprawka tej potki.
Chcę! Jakie potki?
Ja na razie cię tu zamykam, nigdzie nie wychodzisz z tego domu.
Co? To jak ja, no...
Ja... Co?
No jak ja mam? Nie, ja muszę stąd wyjść, bo ona na mnie czekała.
Nie interesuje mnie to, a ja idę teraz pomyśleć coś z Otiwem, jakby cię z tej całej sytuacji wyciągnąć.
O nie.
I do tego czasu musisz tu siedzieć uwięziony.
Mm, dobra, to pa.
Tak.
Nie, będę musiał coś wymyślić, słuchajcie, jakoś stąd uciec, bo ja muszę się dostać do Wici, nie wiem jak ja to zrobię, słuchajcie, ale dobra, może przez okno ucieknę czy coś, słuchajcie, ale to zrobimy już w kolejnym odcineczku.
Dobra.
Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, jeżeli tak, zostawiacie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, my widzimy się jutro w kolejnym filmie, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!